Witam serdecznie, Don Sileziano. Nie bez powodu to imie mi dano. Wpadła nominacja, stwierdziłem, że się skuszę, ale pamiętajcie, ja kurwa nic nie muszę. Jak tam kwarantanna? Dalej płacz i zamet? Ja wczoraj w Ejpeksie znowu wbiłem diament. Prestiż, styl, szyk, Don Sileziano. Codziennie w radiostacji jem burgera italiano. Krusze, skręcam, pale lece, escucha me chica, ja ten ogień rozniecę. Lecz przejdźmy do sedna, bo mógłbym tak do rana, a naszej służbie zdrowia potrzeba trochę siana. Koronawirus? <laughs> Ja w to nie wierzę. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam, Wybrzeże. Daj to na głośno, niech każdy się dowie, że jedyną koronę to ja mam na głowie. Chciałbym nominować... Ach, chuj. Nikogo. Możecie dać sobie spokój, kurwa.